MariaRodziewiczówna, Ragnarok. Jeśli chcesz więcej takich materiałów, zostaw subskrypcję. Rozdział dwunasty. Pod bramą zastał swoich dwóch drabów i dzieci. Kacperek rzekł, wziąłem na spytki tego smarkacza. To sieroty po grajcarku, wie pan. Nic nie wiem. To ten, co to utłukł tę starą na Granicznej, będzie temu ze trzy lata. To jego zesłali i w drodze zmarł, a to się po nim zostało, troje starszych, a czwarte się ulęgło, jak już pod kluczem siedział. No, prowadź mały, bo ziąb. Poszli. Draby spotykali znajomych, zamieniali czasem sygnał, parę słów. Wreszcie jakaś paczka uprowadziła lampę, któremu Niemirycz dał pięć rubli. Daj mu pan mały guzik, zdecydował Kacperek, niech zaniesie żonie. On także mularz. Lampa przyjął datek bez słowa podzięki, ponuro rzucił okiem na Niemirycza i odszedł. Jadowita bestia, mruknął Kacperek, i głupi. Nic z niego nie będzie porządnego, rzeźnik. Zakłuje kiedy jakiegoś opasłego wieprza i skończy jak grajcarek. To ciężkie jest i nie ma humoru. Od frajda, z wieprza ukroić sadła, wydrzeć żywcem szczecinę, żeby kwiczał, od frajda. Okraść sto razy i nie dać się złapać, to sztuka, a rżnąć głupota. Tu mama, odezwał się chłopczyk, stając u drzwi walącej się rudery. Wstąpię i ja, rzekł Kacperek. Ciekawym, czemu ta Zośka od grajcarka tak na psy zeszła. Znałem ją, gładka była dziewczyna. To nieślubni byli? Nie. On ją z wojska przywiózł aż z Odessy. Dzieci poszły prosto do drewnianej oficyny, po schodach jak drabina, aż na strych. Światło błyskało przez szczelinę drzwi. Weszli. Była to klitka z desek. Wiatr po niej hulał, chybotał płomykiem lampki. Był tam też tylko barłóg, stolik, a raczej deska na cegłach, po kątach kupy śmieci i zimny, żelazny piecyk. Na barłogu siedziała kobieta w męskim surducie na koszuli, z masą złotych, potarganych włosów wokoło twarzy, bladej i bardzo pięknej. Siedziała z nogami podwiniętymi i jednostajnym ruchem rąk zwijała na kłębek czarną włóczkę. Przed nią leżał wpół nagi trup kilkoletniej dziewczynki. Pod piecem, owinięta w starą końską derę, spała dziewczynka najstarszą, może dziewięcioletnia. Na skrzyp drzwi zerwała się i rzuciła do dzieci. Przynieśliście co? Spytała i wnet cofnęła się na widok wchodzących mężczyzn. W oczach jej mignęła zgroza, strach, jakby to dziecko znało już wszystkie występki, przeszło najstraszniejsze napaści. Kobieta podniosła też oczy, jakieś dziwne, zamglone i spytała. Macie list od Wika? Nikt jej nie odpowiedział. Stali obadwaj, filozof i złodziej, jednaką grozą oniemiali, skamieniali. Po chwili Kacperek wyszeptał jakby z szacunkiem, on, co nic nie szanował, obłąkana, i głową pokręcił, a potem się otrząsnął, obejrzał i rzekł, niech pan tu poczeka, ja przyniosę chleba i węgla. Zniknął. Niemirycz poszedł do dziewczynki, wtulona w najciaśniejszy kąt, skuliła się na ziemi, otuliła się derką.
Oj, panie, ja się boję! Panie, nie ruszcie mnie! Zaczęła szlochać. Porwał go okropny żal, bezmierna litość. Nie bój się, dziecko, ja ci krzywdy nie zrobię. Nie bój się. Dzieci spotkałem i przyszedłem, żeby wam pomóc. Kiedyż siostrzyczka umarła? Wczoraj. A mama dawno tak chora? Ona nie chora, ona tylko pamięć straciła i nic nie rozumie. Od dawna? Od tego dnia, jak tatka wzięła policja w nocy. To wtedy strasznie krzyczała i tak mocno głową biła o ścianę. Walentowa mówi, że pamięć sobie odbiła, ale ona dobra, ona nigdy się nie gniewa. Józiu, jeść, ozwały się dzieci. Jakże żyjecie? Spytał Niemirycz. Bo ja wiem jak. Mama robi na drutach rękawiczki, Walentowa je sprzedaje. Mama ciągle robi, bo jak nie ma roboty, to śpiewa i wtedy straszno nam bardzo. Dzieci czasem coś przyniosą. Walentowie dadzą, urwała i zaczęła płakać. Coś długo Wikka nie widać, a obiecał, że wróci. Daleko mnie odjechał, rzekła bezdźwięcznie kobieta. I mama nie odpisuje, pewnie sama przyjedzie. W tej chwili wszedł Kacperek, jakiś uśmiechnięty i mrugając triumfalnie, pokazał Niemiryczowi pół bochenka chleba i koszyk węgla. Macie bąki, żryjcie, rozpal mała ogień. A co, panie, galantom ściągnął i w mig. To nazywa się porządna robota, nie żadna fuszerka. Teraz niech pan daje na trumnę i na koszta. Zaraz tu idzie stróżka, co się niemi opiekuje. Widzi mi się, że macher baba. Ciężkie kroki rozległy się za przepierzeniem. Do klitki wzeszła kobieta niewielka, szczupła, o ruchliwych, niewyraźnych oczach i czarnych włosach wyzierających spod czepeczka. Obejrzała bystro i badawczo gości, ale wzrok jej umykał przed spojrzeniem Niemirycza. Kłaniam się panom, Bóg zapłać za miłosierne serce dla sierot. Matka Najświętsza wynagrodzi, ja ile sił im pomagam, ale sama jestem w mizernym stanie. Mąż był woźnym, spadł z etatu, musi być stróżem. Bardzo nam ciężko, dzielimy się z uboższymi kawałkiem chleba, jak Pan Jezus przykazał. Żeby nie łaska Pana Gospodarza, to byśmy nie dali rady, ale On ma litościwą duszę. Już trzeci kwartał na komorne czeka. Kto jest gospodarzem? Spytał Kacperek. Pan Majkowski. Aha, ten gruby młynarz, nie spadnie mu kałdun, jak za tę klitkę nic nie weźmie. I tak ludzie w niej mieszkać nie powinni, bo to skład na stare worki, a nie ludzkie pomieszczenie. Ot, ten pan da wam pieniądze na pochów, przyodziewek i strawę, a ja będę naglądał, żeby im krzywdy nie było, bo to sieroty po moim znajomym. Kobieta spojrzała na niego z ukosa i zwróciła się do Niemirycza. Mój już był i w parafii, i w magistracie, i u stolarza. Będzie kosztowało dziesięć rubli wszystko. W parafii to nawet wstyd miał, że to nieślubne. Niemirycz podał dziesięć rubli. Haczykowate chude palce kobiety chwyciły chciwie pieniądz. Obejrzała się wtedy na trupa. Dzieci, otrzymawszy chleb, wgramoliły się na łóżko, przykucnęły przy zmarłej, jadły, a młodszy tkał w rozwarte usta trupa kęsy chleba. Matka patrzała na to bezmyślnie, dzieci jakby z podziwem, że Andzia, tyle dni głodna, do chleba nie ożyje.
Józia od chwili wejścia Walentowej patrzała na nią i milczała. Stróżka jakby jej nie uważała. Oburzyła się na głupotę dzieci i odpędziła je, a potem, ocierając nos i oczy, zaczęła żałośnie. Niebożątko. Takie było śliczne, takie rozumne, tak mnie kochało. Jaż byłam przy urodzeniu i trzeba mi je w trumnę kłaść. Toście akuszerka? Spytał Kacperek. Wedle możności i sił ludziom służę, a wedle wiktu i przyodziewku, jak pan postanowi, zwróciła się znowu do Niemirycza. Oto trzy ruble na pierwsze potrzeby. Zaraz trzeba ich wszystkich ciepłą strawą posilić. Potem starsza dziewczynka da już sobie sama rady. Przynieście im cokolwiek do jedzenia zaraz. Zaraz ja się tu zakrzątnę. Niech pan będzie spokojny, wszystko będzie spełnione. Józiu, ja zaraz wrócę, rozpal ogień w piecyku. Nieboszczkę wyniosę do drugiej pustej komórki. Niech Bóg panu wynagrodzi. Gdy się schyliła do trupa, obłąkana spojrzała na nią i powtórzyła swoje. Może Wicek wieść, jaką przysłał. Długo czekam. Pisał do fabryki, żeby mu przysłali czarnych rękawiczek. Odpisali, że nie ma. Jak to nie ma? Ja zaraz zrobię. I ożywiona, coraz prędzej zwijała czarną przędzę. Dobra dla ciebie Walentowa? Spytał Niemirycz dziewczynki po chwili, gdy stróżka wyszła. Dobra, odparła z cicha. Nie bije cię, nie krzywdzi, nie posyła na ulicę? Nie. Słuchaj, a gospodarz był tu kiedy u was? Spytał nagle Kacperek. Dziecko chwilę milczało. Nie, rzekło wreszcie. Mężczyźni spojrzeli na siebie. Niemirycz przetarł oczy dłonią, a potem patrzał bezradnie po tej izbie, po barłogu, po skulonej u piecyka drobnej postaci dziewczynki, po złotych włosach obłąkanej, po bezmyślnych szarych twarzach dzieci żujących chleb i jakby stęknięcie ciężkie wybiegło mu na usta. Chodźmy, rzekł Kacperek. Już tu pan ani nikt więcej nie poradzi. Ta wiedźma zgubi to dziecko, szepnął machinalnie Niemirycz. Drab zaśmiał się cynicznie. Bogaty może sobie na wszystko pozwolić. Niech płaci, nasze dziewczyny na to są. Co tam? Chodźmy. Niemirycz położył rękę na głowie dziewczynki. Ja tu jutro wrócę, nie bój się, rzekł wychodząc. Na dole u stróża załatwił sprawę komornego. Obiecał nadal rodziną się opiekować i odeszli. Teraz pan musi do mnie wstąpić, rzekł Kacperek. Nie, żebym w ręce patrzał, ale żeby też pan zobaczył, jak żyje sprytny facet. To niedaleko. Istotnie, o parę ulic i zakrętów weszli do wielkiej kamienicy, w drugie podwórze, na trzecie piętro. Drab na schodach zaświecił świeczką woskową, drzwi otworzył swoim kluczem i zaraz namacał i zapalił lampkę. Izba była duża i z pewną pretensją umeblowana. Dalej widać było drugi pokój, w którym stały łóżka. Cały lokal, zauważył Niemirycz. Tu, po prawdzie to zameldowana matka, Agnieszka Sadowska z własnych funduszów. Ona ma, panie, dobry fach, jest kabalarką. Jak ona łgać umie, to pycha, panie. A przy niej mieszka Franciszka Bąkówna, jej służąca, to jest moja Franusia. Niech pan siądzie. Wezmę klucze spod poduszki u starej i wypijemy fejn sznapy. Nie budź, daj pokój. Wypalę papierosa i pójdę.
Późno. Spojrzał na zegarek. Kacperek się roześmiał. Sikora pańska warta trzy grosze. Jak który brach ją, panu kiedy uchwyci, to sparzy palce. Miałem lepszy, sprzedałem wtedy, wiesz, na kaucję dla tego, co to z tobą razem wyszedł z ula Rochowski. Dotąd na koźle w sałacie. I dobrze, że go pan pchnął w inną stronę. Nie miał sprytu do roboty. Byłby do śmierci fuszer. Do roboty, panie, trzeba gustu, ochoty, sprytu i ryzyka. To jak na polowaniu, kto idzie szukać zwierzyny, żeby ją zjeść, to wałkoń. Ja, panie, idę polować, żeby polować. Ja idę syty i wyspany i na grubego zwierza. Aj, taka bankierska kasa, taki dyrektorski portfel, takie kamuszki u magnata, takie sreberko u fabrycznego pana, ot, panie, zwierzyna. Takiemu wziąć to frajda. Myśli pan, ojciec był kamerdynerem u takiego hrabiego, co aktorki w szampanie kąpał i w klubie setki tysięcy przepuszczał. Zachorował ojciec, oddali go do szpitala, nas było siedmioro, ja najmłodszy. W szpitalu wyjęli jedno oko, hrabia już do służby nie chciał przyjąć, bo brzydki. Został woźnym. W rok potem wypłynęło drugie oko, skończyło się. Matka łaziła do hrabiego, dał raz trzy ruble, za drugim razem kazał za drzwi wyrzucić. Łaziła do tego banku, gdzie woźnym był, odsyłał jeden do drugiego, mydlili, obiecywali, wreszcie powiedzieli, że wedle ustawy nic mu się nie należy, bo za krótko służył. Łaziła po różnych znajomych hrabiego, po księdzach, po tych hrabinach dobroczynnych. Dał każdy coś odczepnego. Całkiem umrzeć z głodu nie można było, ale i żyć nie było jak. Tak wreszcie ojciec domacał się raz w nocy klamki w oknie, pasek zamotał i tak w nocy cicho z sobą skończył. To jak go pochowali i zabrali do cnazizby wszystko, matka mówi do nas, idźcie na ulicę i róbcie co chcecie, ja już nic nie poradzę, nie wiem gdzie iść. Tak my i poszli. Ja miałem wtedy lat pięć. I gdzież oni są reszta? Spytał Niemirycz. Nie wiem. Dziewczęta pewnie się posprzedawały, toż były i najstarsze. Chłopcy poginęli bez śladu. Ja, żem mały był, tom do matki wracał, to policja odsyłała. I jakżeś żył? Ano, pókim słaby był i głupi, prosiłem, służyłem, znosiłem, milczałem, a potem tak się pokierowałem, że teraz ludzie mnie się boją i brzydzą się. Dlaczego pan mnie się nie boi? Dlaczego ten ksiądz nie brzydzi się nami? Bo wam nie wstyd. Dlaczego ja nie zabiorę panu tego palta, wie pan? Bom ja u pana w mieszkaniu był i wiem, że panu ono potrzebne, bo pan ma jedno. I ja widziałem, jak po tym pańskim surducie moje wszy chodziły, kiedy pan do mnie na pawiak przyszedł i niebrzydzący się na pryczy siedział i tak sprawę badał, jakbym panu miał sto rubli za obronę zapłacić. A pan się tylko wszów nabrał, a bronił jak brata. Śmieje się pan, toć wiadomo, że pan mnie nie pochwala, a wie pan dlaczego? Bo pana rynsztok i suterena nie wychowały. Ale i tak chciałbym ja, żeby pan prawo pisał, nasze prawo.
Nigdy bym nie uczynił prawem zabieranie cudzej własności, bo z tego by powstał gwałt słabszego. Wyobraź sobie, że gdyby twój ojciec, będąc zamożnym, został kaleką z wami ośmiorgiem do utrzymania, a ktoś go ograbił, byłby to kryminał. A czy ty, biorąc, zawsze jesteś pewnym, że za tym bogatym nie weźmiesz i grosza biedniejszych? Na świecie wszystko jest tak splątane, że majchrem tego nie rozplatać. Więc czem? Niemirycz patrzał zamyślony w płomień lampki. Wielki, beznadziejny smętek był w jego oczach. Przeniósł je na twarz draba i z głębi piersi westchnął. Nie wiem, nie widzę rady, rzekł głucho. Aha, to jest mądrzejszy od pana, zaśmiał się Kacperek, wydobywając zza cholewy pęk wytrychów i nóż. Położył to wszystko na stole i rzekł. To i to. Niemirycz wstał i głową potrząsnął. Już to było, wszystko było. I co z tego? Różnie się krzywdziciele, bogacze, pany i możni nazywali. Wypasali się i byli żnięci, a na ich miejsce ci głodni się wypasali i tak samo ssali słabszych, głupszych, biedniejszych. Wszystko było, ale równości, zgody, sytości, zadowolenia nie było nigdy i nie może być, bo z wszystkich stworzeń człowiek najłapczywszy i człowiek się nie zmieni. Idzie już pan? Odprowadzę, rzekł uprzejmie Kacperek, biorąc lampę i czapkę. Gdy byli na dole, Niemirycz chciał go pożegnać, ale drab odprowadził go do pierwszej, lepiej oświetlonej ulicy i tam dopiero zniknął. Wicher z śniegiem szalał ciągle nad miastem. Noc zimowa nie miała końca. Gdy Niemirycz dotarł do domu, był zupełnie fizycznie i moralnie wyczerpany. Rzucił się w fotel i długą chwilę tak siedział w ciemności. Potem się opanował, zapalił lampę, otworzył szufladę biurka i wpatrzył się w jej głąb. Leżała tam wielka fotografia willi, jej list i reszta złota, dar hrabiego. Na te trzy przedmioty patrzał młody człowiek, ale widział rynsztoki, czarne nory nędzy i występku, spasione, wyuzdane twarze bogaczy, płową głowę dziewczynki grajcarka. I wreszcie te obrazy poczęły się mieszać, łączyć w jakiś potworny chaos, aż zakrył dłońmi oczy i zacisnął zęby, żeby z udręczenia nie jęczeć, żeby nic nie widzieć, żeby nie myśleć. Nazajutrz wieczorem ksiądz Michał nie zastał Niemirycza. Wyjechał gdzieś w pilnej sprawie sądowej. Na miejscu, gdzie ksiądz czytał brewiarz, leżała garstka złota i kartka. Oddaję wszystko, wasza prawda. Nie chcę nic zatrzymać dla siebie, nie mam prawa. Polecam wam sieroty po grajcarku, idźcie tam zaraz, pilno. Kacperek wskaże.
Doceniasz? Subskrybuj.